Crimes were committed to punish crimes, and crimes were committed to prevent crimes.
Zbrodnie popełniano, by karać zbrodnie. I zbrodnie popełniano, by zapobiegać zbrodniom. Świat był wypełniony więzieniami i lochami, z łańcuchami i batami, z krzyżami i pręgierzami, z kajdanami i stojakami, z oprawcami i katami.
The world has been filled with prisons and dungeons, with chains and whips, with crosses and gibbets, with thumbscrews and racks, with hangmen and headsmen.
A jednak wszystkie te przerażające środki i narzędzia popełniły znacznie więcej przestępstw, niż im zapobiegły.
And yet all these frightful means and instrumentalities have committed far more crimes than they have prevented.
Ignorancja, ciemnota i ubóstwo są misjonarzami zbrodni.
Ignorance, filth and poverty are the missionaries of crime.
I tak długo jak niehonorowy sukces przewyższa uczciwy wysiłek, tak długo jak społeczeństwo kłania się i kuli przed wielkimi złodziejami, tak długo będzie wystarczająco dużo maluczkich, by zapełnić więzienia.
And as long as dishonorable success outranks honest effort, as long as society bows and cringes before the great thieves, then there will be little ones enough to fill the jails.
I to powiedział Robert Ingersoll.
And that was said by Robert Ingersoll.